Cześć, witajcie na moim kanale. Pewnie zauważyliście, że ostatnio dodawałem troszeczkę więcej odcinków. No i tak sobie właśnie postanowiłem, że postaram się, oczywiście zawsze to obiecuję, <laughs> ale różnie to wychodzi. No ale dzisiaj znalazłem troszeczkę czasu i nagram kolejny odcinek. Tym razem wrócę do tematów, jak założyć akwarium z jeziorem Tanganika. I dzisiaj chciałbym się skupić na tej rzeczy najważniejszej, czyli w tym, co będą pływać ryby, czyli o wodzie, o jej parametrach, o cyklu azotowym, jak to wszystko zrobić w miarę ok. Oraz czym się różni zamknięcie cyklu azotowego od stabilności i dojrzałości akwarium. Także może zacznijmy od tego, co zrobić, aby tą wodę uzyskać. No, są dwie szkoły. Albo lejemy kranówę i w samym laniu kranówy są dwie szkoły, czyli że albo lejemy tą kranówę i nie wiem, mierzymy w miarę parametry i po prostu trzymamy na tym ryby, ponieważ nie tylko w jeziorze Tanganika, czy tam Malawi, czy innych po prostu tego typu biotopach i typach prowadzenia akwarium znajdziemy też ryby, które w sklepie są wychowywane na jednej wodzie. Także podejrzewam, że 70% akwarystów w Polsce po prostu trzyma wszystko na kranówce i tam bez większych tam problemów, czy po prostu z mniejszymi jakoś się to kręci. No a druga szkoła to jest taka, że lejemy kranówę i ewentualnie korygujemy dane parametry, czy to pH, GH, KH, przez różnego rodzaju, można to przez jakieś substancje chemiczne, czy przez na przykład dodawanie do wody sody oczyszczonej, czy stosowanie, nie wiem, grysu koralowego, czy kamieni, które podnoszą te wartości w wodzie. A druga taka szkoła, która jest już nie, że tak powiem, w tej wodzie kranowej, to jest używanie wody po filtrze odwróconej osmozy i mineralizacja tej wody przez sole i bufery. Na czym to polega? No polega to na tym, że musimy zakupić sobie filtr osmotyczny, a następnie do uzyskania wody osmotycznej, czyli tej takiej totalnie jałowej, gdzie nie ma tych wszystkich substancji, minerałów, gdzie jest w miarę niskie pH, no trzeba dodać odpowiednie sole, które wzbogacą mineralnie tą wodę i odpowiednie bufery, które podniosą najważniejsze właśnie te czynniki pH, KH, GH. No i wtedy możemy już taką wodę wlać do akwarium. Plusy i minusy może. No to na pewno plusem kranówy jest to, że jest to w miarę najtańsze rozwiązanie.
i najszybsze. Minusem jest tego, że możemy wlać do akwarium niepożądane jakieś tam związki metali ciężkich czy różnego rodzaju innych substancji. Oczywiście różnie to bywa w zależności, czy mamy wodę z wodociągu, czy z własnej studni. Ja na przykład mam z własnej studni. I tutaj jest też problem, że dość ciężko jest na takiej wodzie utrzymać parametry, szczególnie z jeziora właśnie Tanganika, ponieważ one są dość wysokie. O ile w Polsce poziom tej wody jest w miarę zbliżony, ale prościej, tak jak już mówiłem w odcinku Malawi kontra Tanganika, jest prościej utrzymać właśnie parametry do Malawi. W Tanganice no to jednak trzeba troszeczkę tam delikatnie można po prostu te pH, GH, KH podnosić. A jaki jest plus w wodzie osmotycznej? No plusem jest na pewno to, że no nie ma praktycznie opcji, żeby jakieś właśnie niepożądane związki chemiczne i metale ciężkie dostały się do wody. To jest na pewno super plus. Poprzez dodawanie soli i buferów, no to uzyskujemy bardzo zbliżone parametry, czyli takie, które nas interesują. Nie musimy się tak jakoś szczególnie, że tak powiem, natrudzić. Minusem jest to, że jest to względnie najdroższy i najdłuższy sposób uzyskania odpowiedniej wody, ponieważ trzeba zakupić filtr osmotyczny. No taki filtr, no to w zależności tam jak trafimy na aukcjach różnych internetowych, czy na przykład w marketach budowlanych, można tam, nie wiem, od około stówki w górę coś sobie nabyć. No trzeba ten filtr podłączyć do ujęcia wody i kanalizacji w domu. A potem trzeba dość długo czekać, aby ta woda się przygotowała. I minusem wielkim jest to, że na uzyskanie 1 litra wody osmotycznej, w zależności od danego rodzaju filtra, trzeba zużyć od 2 do nawet 4 litrów wody. Czyli popatrzcie, jak ja tutaj mam no, mniej więcej 400 litrów wody w obiegu, to w najlepszym takim efekcie ja bym musiał tutaj zużyć mniej więcej 800-900 litrów wody, którą musiałbym wylać do kanalizacji, aby uzyskać 400 litrów, czyli przeszło 1000 litrów wody i tu mówię, to jest w najlepszym razie. Także jest to dość na pewno najdroższy sposób uzyskania tej wody. Poza tym no, sole i bufery same w sobie też trochę kosztują, no i trzeba się po prostu z tym obyć. Jest to troszeczkę, no nie powiem, że taka wyższa szkoła, bo w samych przygotowaniu parametrów nie ma szczególnie nic trudnego, no ale niestety trzeba na to poświęcić czas. Woda osmotyczna z filtra odwróconej osmozy leci też dość pomału, także zalanie takiego akwarium, no to podejrzewam, że 2-3 dni ciągłej pracy filtra.
No ale właśnie tak jak już mówiłem, no to plus jest właśnie to, że dość łatwo uzyskamy te parametry i nie wprowadzimy sobie do wody niepotrzebnych różnego rodzaju związków chemicznych, metali ciężkich itd., itd. Ok, mamy już wlaną tą wodę, niezależnie czy to jest kranowa, czy ta woda osmotyczna przygotowana. Co dalej? No nie możemy przecież sobie wpuścić tak od razu ryb, no bo one nam zdechną. O ile jakieś takie bardzo wytrzymałe gatunki ryb, takie proste, no to jakoś tam po prostu przeżyją, to będzie to na pewno bardzo niekorzystne dla ryb. No uwierzcie mi, wpuścicie sobie tutaj stado trofeusów czy coś, no to tak naprawdę to możecie po prostu tych ryb równie dobrze nie kupować, bo ja wam gwarantuję, że w ciągu tygodnia padnie wszystko, ponieważ nie zamknął się cykl azotowy. Co to jest ten cykl azotowy? No w naturze jest coś takiego jak przetwarzanie amoniaku do postaci azotu w różnych jego częściach, czyli tak, z poziomu NH3, NH4, czyli tego amoniaku, amonu, przez namnożenie się kultur bakterii nitryfikacyjnych, te bardzo niebezpieczne związki dla ryb, nawet w bardzo małych stężeniach, są przetwarzane do postaci NO2, a następnie przez kolejną nitryfikację i denitryfikację są przekształcane do poziomu NO3, czyli tego najmniej może niebezpiecznego związku właśnie azotu, chociaż w dużych stężeniach jest to bardzo niebezpieczne. No i właśnie, różnie podają różnego rodzaju tam publikacje naukowe i tak dalej. Tak się przyjęło, że mniej więcej dojrzewanie akwarium i zamknięcie cyklu azotowego to trwa mniej więcej około 3 tygodni. No ja powiem, że to jest bzdura i wyjaśnię zaraz dlaczego. Po pierwsze, co robi większość osób, jak wlewa tą wodę? Wlewa tą wodę, czeka sobie 3 tygodnie, wpuszcza ryby, a potem jest nagle zdziwienie, że jest wysyp glonów, że nie, parametry są bardzo pogorszone, że ryby zdychają, są choroby. No tak jest, no niestety, wystarczy popatrzeć na jakieś fora internetowe, no to to jest po prostu codzienne jakieś pytanie, co robić. Dlaczego? Już tłumaczę. Wlanie samej wody, nieważne czy to właśnie tej przygotowanej osmotycznej, czy kranowej, nie dostarczy nam tych bakterii. Czyli aby po prostu zacząć ten cykl, aby te bakterie się namnożyły, no to pasuje je skądś wziąć. Skąd możemy wziąć takie bakterie? Możemy pójść do sklepu i kupić je, jest naprawdę multum tych wszystkich środków z bakteriami, możemy je sobie wlać. Możemy pozyskać część na przykład z innego akwarium kolegi, znajomego. Nie polecałbym raczej brać wody i wlewać ze sklepów zoologicznych, ponieważ one bardzo często ma tam jakieś różne patogeny. Tak naprawdę możemy sobie narobić więcej szkody niż z tego korzyści. No i możemy wlać taką wodę, to właśnie mówię od kolegi, jakiegoś znajomego, do akwarium. Tam na pewno wprowadzimy część troszeczkę tych bakterii, chociaż tutaj też no właśnie ten minus jest, że możemy wprowadzić też sobie jakieś patogeny. Lub możemy na przykład wziąć kawałek gąbki, troszeczkę ceramiki czy innych złóż filtracyjnych, też właśnie mówię no, do jakiegoś tam kolegi, i dać do swojego akwarium lub na przykład dać mu niewielką gąbkę, aby założył u siebie na filtr, coś to na pewno też troszeczkę wzbogaci ją w bakterie i szybciej nam ten cykl azotowy i rozwój bakterii się skończy. A więc tak, no to są właśnie te takie sposoby, jak wprowadzić, tylko dobra, wprowadzamy te bakterie, ale one się muszą czymś żywić. No tak, to jest tak trochę może się wydawać dziwne, ale no zaraz wszyscy mówią, dobra, wlej te bakterie czy coś i cykl azotowy się zamknie. No ludzie, no to skąd te bakterie mają mieć pożywienie w tej wodzie? O ile jeszcze w kranówce, no to okej, jakieś tam związki tego azotu czy coś mogą być, no ale w wodzie, która jest przepuszczona przez filtr odwróconej osmozy, no to tam praktycznie nic nie ma, nie? A więc tak, albo są tutaj też dwie szkoły. Albo dajemy środki, które zawierają, nie tam amoniak, azot, chociaż to jest tak, jak dla mnie najbardziej mniej popularna właśnie ta szkoła. Drugim sposobem to jest taki, że możemy wsypać odrobinkę jedzenia dla ryb, aby ono po prostu zgniło w tej wodzie i bakterie miały po prostu pożywienie, aby się mogły namnażać. Albo jak dla mnie najmniej, że tak powiem, rozsądna forma to jest wpuszczenie jednej, dwóch jakichś bardzo wytrzymałych rybek na początku do akwarium, tylko tak jak mówię, możemy wtedy przynieść jakieś też patogeny niebezpieczne, no a poza tym jest to męczenie ryb. Także tutaj sobie możecie wybrać co i jak. No i tak, odczekamy tak jak większość ludzi i artykułów mówi te 3 tygodnie, wprowadzamy ryby i też mamy problem, ponieważ większość osób robi to na tej zasadzie, że w jednego dnia, ewentualnie w dwóch wprowadzi całą obsadę do akwarium. No i jest problem, ponieważ ta biologia jeszcze nie jest na takim poziomie, aby udźwignęła taki bardzo duży zastrzyk tej bomby biologicznej, ponieważ każde ryby, nie wiem, skorupiaki, jakieś tam ślimaki, krewetki, cokolwiek jedzą, wydzielają odchody, tych bakterii jest jeszcze za mało. I tutaj właśnie pojawia się ten temat, tak jak już mówiłem, kończenie się cyklu azotowego, a stabilności i dojrzałości akwarium. Słuchajcie, to, że cykl azotowy się tam po tych 3-4 tygodniach zamknie, to nie znaczy, że w akwarium jest na tyle tych bakterii i jest na tyle mocne, aby utrzymało to całe akwarium. Uwierzcie mi, aby akwarium było stabilne, To w zależności od tego, co tam trzymamy, jak prowadzimy, to jest naprawdę kilka miesięcy, 3, 4, 5, pół roku, czasami nawet ponad pół roku, w zależności, tak jak już mówiłem, jak prowadzimy, co trzymamy w tym akwarium, aby po prostu ta biologia poradziła sobie w taki naprawdę porządny sposób, aby utrzymała ten cały akwarium, czyli ten jeden wielki organizm. Ja może powiem na swoim przykładzie. Na początku no miałem tutaj problemy z wysypami glonów. Widziałem, że te ryby, pomimo tego, że mają naprawdę bardzo dobre, mają tutaj bardzo dobrą opiekę, no to jednak te poziomy troszeczkę azotu czy coś były lekko podniesione. Drugie to pamiętajmy, jeżeli wsadzimy małe rybki, no to one za jakimś czasem urosną. No i będą wydzielały coraz więcej odchodów, coraz więcej odchodów. No i po prostu te bakterie też mają w międzyczasie czas na takie namnożenie się i, że tak powiem, to wszystko musi tak dojść do wspólnej kupy, że tak powiem, żeby to wszystko fajnie działało. Także najlepiej jest właśnie wprowadzać rybki stopniowo co 2-3 dni, o ile mamy tylko taką możliwość. No tylko tak, o ile to jest jakieś akwarium towarzyskie, czy coś w tym stylu, czy po prostu akwarium, gdzie można tak wprowadzić, no to okej, nie mamy żadnego problemu, to na pewno nam wyjdzie z korzyścią dla samego akwarium. O tyle z Tanganiką jest pewien problem, zresztą nie tylko z Tanganiką, z Malawi tak samo. To znaczy powiem tak, może o ile z Malawi, jeżeli mamy kilka gatunków, no to jeszcze pół biedy, prawda? Ponieważ wprowadzimy sobie, załóżmy, jeden gatunek w jednym tygodniu, tam za 3-4 dni następny i tak dalej, i tak dalej, no to te gatunki się po prostu jakoś tam rozproszą między sobą. Ale z Tanganiką, szczególnie z roślinożercami, czyli z trofeusami, jest tak, że jest bardzo silna agresja wewnątrzgatunkowa i wprowadzenie, nie wiem, na 3, na 4, że tak powiem, razy całej obsady, no czasami różnie się to kończy. O ile jeszcze z młodymi rybami, no to nie ma jakiegoś tam większego problemu, ponieważ młode ryby, które jeszcze, bardzo młode ryby, które jeszcze naprawdę nie widać jakiegoś takiego dyformizmu płciowego, no to sobie jeszcze jakoś poradzą. O tyle z dorosłymi rybami czy z podrostkami, no to mogą być problemy, ponieważ samce sobie zajmą terytoria. Wprowadzając następne ryby, wiedząc lub nie wiedząc, jakie są układy, możemy po prostu doprowadzić do tragedii, albo że ryby po prostu będą się, pozostała część będzie się bać. Oczywiście to może być, ale nie musi. Ja tak kiedyś wprowadzałem, Powiem tak, że raz bodajże miałem problem, gdzie wprowadziłem jednego dorosłego samca, którego mi brakowało i on tak kompletnie steroryzował akwarium, że musiałem go po prostu odłowić i oddać, ponieważ ryby były zestresowane, pochowane, on po prostu był głównym naczelnikiem tego akwarium, a w pozostałych próbach wprowadzenia właśnie tych ryb u mnie przebiegło to w miarę bezkonfliktowo. Także tutaj też trzeba sobie zwrócić na tym uwagę. Ja ten temat poruszę bardziej, gdy będę mówił właśnie o wpuszczaniu, o wyborze ryb. No ale niemniej jednak trzeba właśnie o tym pamiętać, aby to odbyło się bez złych, że tak powiem, kosztów dla całego zbiornika oraz dla właściciela, ponieważ no, utrata, tak jak już wiele razy mówię, pięknych ryb, no to to jest też strata materialna, jak i taka psychologiczna, no bo to po prostu nas smuci. Można jeszcze bardzo dużo o tym rozmawiać. Sam już sobie zdaję sprawę, że gadam prawie 17 minut, ale to nie jest po prostu taki temat, gdzie ja mogę sobie w 2-3 minutach w miarę opowiedzieć. To znaczy, ja bym to mógł opowiedzieć, ale to jest po prostu byłby materiał naprawdę dla ludzi, którzy siedzą w tym temacie, ale z drugiej strony, czy człowiek, który siedzi w temacie, będzie 2-3 minutowy temat o cyklu azotowym i o dojrzewaniu stabilności oglądał? No raczej nie. Także wiecie, jak już to mniej więcej wygląda, jak przygotować tą wodę. Pamiętajcie, nie mylcie zakończenia cyklu azotowego z dojrzałością akwarium, ponieważ to są zupełnie dwie różne rzeczy. Jak ktoś mi powie, że on ma w ciągu 2 miesięcy stabilne, dojrzałe akwarium na nowej wodzie, na wszystkich nowych złożach, to po prostu niech sobie takie bzdury między bajki włoży. Także też uważajcie na tych wszystkich pseudospecjalistów z internetów, szeroko pojętych, no, ponieważ no, jak ludzie, no właśnie jak mówię, jak piszą, że o, on to ma, on już sobie po tygodniu wpuścił ryby i nic im się nie dzieje, nie chorują, rozmnażają się. Słuchajcie, to, że im się nic nie dzieje, że się rozmnażają, to nie znaczy, że jest wszystko ok, bo rozmnażanie ryb jest też reakcją obronną, aby po prostu przedłużyć gatunek. No, niestety tak, znaczy to jest dobrze stety, ale niestety w złych warunkach na pewno to tym rybom nie będzie sprzyjało. Także na razie dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcecie, to możecie tam dać łapkę w górę, w dół, za suba. Bardzo też dziękuję. Możecie podesłać także ten link. No i co? No i trzymajcie się, cześć.